Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy spotkamy się. Mimo świata, który kocha i rani nas w dzień dzień, gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęła się, będzie życia nic. Nic nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać, Ramie w ramię, nawzajem się wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. a Aniele śmierci, prowiec, powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie młode ofiary. Nigdy ci, ci nie zrobiło atrakcji już jak psy. Zobacz, ile mi miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Nie ma od wielu lat najbliższych ziomków brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo to i ja, tak. Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień, gdzieś na szczycie góry, wszyscy razem spotkamy się. Dziś daleko i bardzo wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą, gdzie spokój, harmonia i natury zew, gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew, wschód słońca pada na twarz, wypełnia twoją duszę, którą ciągle masz. Wydaje się tobie, że to uczucie już znasz, ale ono wcale nie jest ci znane. Chociaż było pisane i pisane, jesteś tam. Także wszyscy razem spotkamy się już sam. Spotkasz ludzi, których tak bardzo kochałeś. Chociaż lata nie widziałeś, nadal kochać nie przestałeś. Teraz leżysz na plecach, spoglądasz na błękitne niebo. Serce dotyka serca, nie ma szczęścia, nie ma pecha. Nic cię nie złości, nikt nie doczeka. Człowiek obok człowieka znów tym jak rzeka, połączeni w jedną całość na samym szczycie góry. Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się. Mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień, jest dziś na szczycie góry, wszyscy razem spotkamy się.